Witam was, ja jestem Drag sto pięćdziesiąt, a to jest Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Wszystko od tej gry się zaczęło. Battlefield dwa, Battlefield trzy. No, no to zaczynaj. Pierwsza mapa, przechodzimy. Więc tak. No to jakaś tu gazala, nie, nie znam. My jesteśmy Amerykanami chyba. Kurde, zacząłem od drugiej mapy, ale dobra, to potem nagram pierwszą mapę. Dobrze mówię, dobrze mówię. No to tak. Wybieram medyka. Nie wiem dlaczego, ale medyk mi się spodobał, bo ma taką fajną czapeczkę. Jak się nadarzy okazja, to wam pokażę. Od razu mówię, że Duke Nukema już nie będę nagrywał, bo mi się usunął. Za dużo, za dużo wirusów miał. Czyli Duke Nukem odpada. No to co, bierzemy się do gry. A, Minecrafta będę tego nagrywał, sprawdzałem, czy mi się czy w ogóle nie będzie mnie cięło, jak będę nagrywał Minecrafta. Ale jest dobrze, nie będzie mi się cięło. Jeśli coś słyszycie w otoczeniu, to znaczy, że jest albo burza, albo to mój pies hałasuje i się turla na dywanie. Turlaj się! Właśnie się turla. O, chodź, podwiozę cię. No, chodź no. Mam nadzieję, że no tylko no, uratujesz, uratujesz nas. O, ja uciekam. Pomogłem tylko tyle. No, naucz się strzelać. Już lepiej medyk zrobi to. Dobra, albo medyk nie. Medyk jest zły, znaczy ten. Medyk nie zabije cię. Błagam, nie zabij mnie tylko. O, już się fajczy, ale dobrze. Ha, ha. Tak, go zabiłem. Ha, ha. Oj, biedny człowieczek. Mogę tutaj stać, by go naprawiała. Co ty robisz? A ty się leczysz. Co ty palce sobie zaklejasz? Ale dobra, po apteczce. I kurde, John Rambo. Da, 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 da. Dobra, ten zepsuty. No ja tu dalej będę trzymał pozycję, aż przyja-, przyjdą moi. Granaty mi się skończyły. Nie ma tu żadnej paczki. Jest tak, o, medyk. Cieszę się. Dobra. Przygotuj się, biedny czołgu. Albo ja się przygotuję na pewną śmierć. Medyk. Tu, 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 tu.
No go, go, go. Trzy granaciki, trzy granaciki. Ono będzie moje! Ta miejscowa będzie moja! I poszło won. A ty, głupi samolociku. Ostatni granat. Gii! Aha, to jest Niemiec. No, ekstra! Nie utrzymałem pozycji. Strzelam focha. Do tego jeszcze przegrywamy, bo ich jest więcej. Kurde. Ale są jakieś nowe pojazdy. O, przejedź go, przejedź. Jechał go dobrze. Wybieram ciebie. Wolę to niż to coś. Czapeczka medyka. Ting, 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 ting. Ting, ting. No, jadę. Więc tak, powiedziałem już chyba, że Minecrafta będę nagrywał. Duke Nukema nie będę nagrywał. W ogóle mam to zamiar wszystko usunąć i zacząć od nowa. Yy, jak tak, przejdę tu z tymi, z tymi Anglikami tu całą grę, to potem zacznę z tymi Niemca, nie, Niemcami. A potem jak skończę to wszystko, to zacznę nagrywać. Burza mózgu. Multiplayer, Battlefield. Tarczu jesteś moją. Ta, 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 ta. Ha, unik. Boże. Boom headshot. <gasps> No. Ale tego tak. <laughs> Głupie niemieckie czołgi. A to by się naprawia, bo ty coś na ty. Dobra, niech mi się tutaj amunicja. Ja to się będę naprawiał. Ha! Naprawia mnie, łe. Gdzie jesteś, ty głupi? Co za głupie napisy. Lecz mnie. To już moja baza. Dobra, przejęliśmy wszystkie bazy. Fuck, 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 fuck. To co mnie rozwaliło? Mój czołg? Czy, czy, czy samolocik? Dobra się. Turlaj się! Co? No co? Piesiu, turlaj się, no turlaj się, nie gryź mojej łapy!
Ała, ja ugryzłeś mnie w ła-, znaczy w rę-, rączkę. Chciałem powiedzieć łapę. Nie jestem psem. Kurde, y, nadchodzę! <laughs> Zaraz wszystkich zniszczę. Nie, w ogóle źle pojechałem, ale dobra. Wypadek. Panie, wskakuj, naprawimy sobie samochód. Tam ci się pobawią, ja się teraz bawię. Jak małe dziecko. Kto ty jesteś? Nie znam cię. Naucz się jeździć, tak wiem. Ale rusza... No nie turlaj się, bo mi zaraz ten dywan. Znaczy, no turlaj się, przepraszam, pomyłka. Moja wina, moja wina. No jak? Jak? Pytam się jak. Pytam się jak. Jakim cudem? Teoria. Dlaczego nikt nie wziął tego niemieckiego czołgu? Tylko idą na piechotę. A, nikt nie idzie. Znaczy nikt nie bierze, to ja biorę. Jestem Niemcem. Może mnie nie zestrzelą wtedy. Znaczy, no, jestem Anglikiem. W tej grze teraz. Ale udaję, że jestem Niemcem. <laughs> Ty chamie, przecież jestem Niemcem. Hej Hitler czy coś tam. Hitlera nienawidzę. To jest pedał. Nie będę mówił brzydkich słówek. Ha. Deszcze niespokojne. Nie będę fałszował. Bo jeszcze może kogoś zabiję moim fałszowaniem. Tak samo pani na religii mi mówiła. Znaczy nie na religii, tylko na muzyce. Ha, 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 bardzo to śmieszne. Weźcie sobie sami spróbujcie zaśpiewać. Jakąś muzykę. Też jaką muzykę. Jakiś tekst. Kurde, czołg sniper. E, tanks e, of snipers. Nie wiem. E, ale żem właśnie to teraz zrąbał. Zamiast latać za tymi i zabijać tych wszystkich Niemców, to ja się teraz bawię. Tylko tracę cenne minuty. Tak to już bym dawno skończył to i, i wysłałbym to na YouTube. Który właśnie to zaraz będzie na YouTube. Ten filmik będzie zaraz na YouTube. Walnę. Bo wy sobie teraz oglądacie teraz, to znaczy no teraz, ale nie wiem kiedy sobie oglądacie. Ale wiem, że teraz oglądacie to. Chyba. Jeśli w ogóle ktoś to obejrzy.
Nie. Mam, mam. Witam. I o zdrowie. Nie pytam! Idzie kolejny. Ty chamie. No, dobrze ci tak. Może jeszcze Battlefielda trójkę będę nagrywał. Zależy, czy mi się to uda. Wygraliśmy! Więc to wszystko na dziś. Oglądaliście sobie, pooglądaliście. W następnym odcinku będzie pierwsza mapa. Wiem, źle wystartowałem, potem trzecia. Jak mi się uda, to może dwie mapy na, na jednym filmiku. Więc to tyle. Komentujcie, subskrybujcie. I nie będę mówił, jak gdzie jest Joker. Więc o, jak chcecie, to oglądajcie. A, jeszcze dla hejterów. Jak wam się nie podoba, to paszą won.